Dzień dobry, witam serdecznie na kanale W Szumilesie. Okres poświąteczny, przed Sylwestrem, przed Nowym Rokiem. Konsekwentnie o postanowieniach noworocznych, o tym, żeby Was przekonać do tego, że warto je mieć, warto je zapisywać i potem oczywiście realizować. O tym też, żeby się nie przejmować, jeżeli części z nich, nawet większej części, nie da się doprowadzić do końca, do skutku. Często przed Nowym Rokiem ludzie mówią, a od Sylwestra zacznę na przykład chodzić na siłownię. No i oczywiście wszyscy się podśmiewają, że tam pójdziesz dwa razy, czy tam przez dwa tygodnie, czy dwa miesiące i to ci nic nie da, a zmarnujesz czas i tak wrócisz do starych nawyków. Po pierwsze, w ogóle się człowiek zmotywował do tego, żeby zrobić tę listę i do jakichś działań. Ostatnio robiłem taki film, czy lepsza motywacja, czy dyscyplina, zwłaszcza samodyscyplina. No i jak dla mnie samodyscyplina jest ważniejsza niż motywacja, ale to nie znaczy, że motywacja jest zła. Motywacją jest to, żeby zrobić tę listę, a potem będziemy korzystać <laughs> z samodyscypliny, jak nie wyrżnę tutaj zaraz, bo się okazuje, że jest lód. Po drugie, nawet jeżeli coś po dwóch miesiącach zarzucimy, na przykład jazdę na rowerze, uprawianie jakiegoś sportu, to jednak jest to już jakiś sukces, że w ogóle się poszło w tym kierunku, że coś się zrobiło. Nawet jeżeli to się robiło krótko, to zrobiło się, tak? Kolejna sprawa. Bardzo fajne takie wnioski wyciągnąłem po obejrzeniu kilku wywiadów. Tam mówił właściwie podobne rzeczy taki polski wybitny himalaista, taternik, alpinista, to wszystko by można było powiedzieć, pan Krzysztof Wielicki. I on powiedział, że czasami po prostu tak jakby, może innych słów użyję, ale czasami przez przypadek się wpada na coś, co staje się w życiu na przykład pasją. Czymś się człowiek zarazi. I on gdzieś tam sobie kiedyś poszedł jako chłopak czy młody mężczyzna, gdzieś tam w skałki, zobaczył, że się ktoś wspina, no i wlazł też. Najadł się strachu, ale okazało się, że, że ta adrenalina, te emocje u niego zadziałały tak, że ptyk i zajął się tym i właściwie przez całe życie jest i kierownikiem teraz od dawna już wielu wypraw, ale no zdobył czternaście ośmiotysięczników, czyli koronę Himalajów i Karakorum i tak dalej. Tam by można było wiele wymieniać sukcesów, wiele też porażek, ale no to, to taka droga jest zawsze. Są porażki, jak się chce mieć też zwycięstwa. Chodzi mi o to, że po prostu poszedł gdzieś tam, coś tam nim pokierowało, że akurat trafił na to miejsce, na tych ludzi na, i, i, i na taką rozrywkę wtedy.
która się stała pasją na całe życie. Jeżeli sobie człowiek nie da takiej szansy, że gdzieś idzie i coś robi, to może nigdy w życiu nie trafić na y, odpowiedni czas, warunki, miejsce, ludzi, sytuacje, które powiedzą, kurde, to jest to. Przez to, że właśnie człowiek gdzieś tam poszedł, z kimś się spotkał, porozmawiał, popatrzył, coś porobił, jakąś aktywność wykazał, to się różne rzeczy odkrywa. Nawet jeżeli w komputerze sobie szukacie czegokolwiek, że a, nie mam pasji, nie wiem co mam robić, nudzi mi się, popatrzę co ludzie robią. Może nawet dzisiaj internet pomóc, że popatrzycie, o, tutaj ktoś pływa, tu ktoś maluje, rzeźbi, tutaj ktoś śpiewa, tam ktoś buduje domy i może coś zaświtać. Więc warto, uważam, robić sobie taką listę rzeczy do zrobienia, marzeń też po prostu. To już czy zapisze się na kartce i powiesi gdzieś w widocznym miejscu, potem skreśla, czy tam zakreśla czymś na zielono, że się udało na przykład. Czy w telefonie zrobi się listę, czy na komputerze. W moim mniemaniu nie ma to wielkiego znaczenia. Są ludzie, którzy twierdzą, że to trzeba na przykład taki siak zrobić, bo inaczej się o tej liście zapomina. Okej, ja nie zapominam. Jakbym nie miał jej spisanej, to i tak zawsze o niej pamiętam, więc to już forma jest jak dla mnie dowolna. W każdym razie warto sobie zapisać rzeczy takie duże i małe, w sensie i obowiązki, i przyjemności. I nie tylko olbrzymie cele, po których później, jak spojrzymy na tej liście, że w większości nam się nie udało wykonać, no to ta lista jest bez sensu, ludzie się czasami tak dołują. Ja sam miałem tak, że jak zrobiłem tylko połowę, mówię, kurde, ile rzeczy się nie udało. Teraz już do tego staram się, bo to jeszcze gdzieś w głowie, wiecie, się układa i to nie jest takie proste tak się przestawić, ale staram się doceniać te rzeczy, które zrobiłem, a nie te, których nie zrobiłem, bo myślę sobie tak. Po pierwsze zrobiłem tę listę, po drugie zaglądałem na nią i przypominały mi się niektóre rzeczy, jak czasem nie wiedziałem, co mam robić, mówię, o, jest tu taki punkt, że teraz mam akurat czas na to, jest to w moim zasięgu, postaram się zrobić. I po prostu przechodziłem do realizacji. Czasem się udało, czasem się nie udało, ale to tak jest, że człowiek zwykle ma dużo więcej marzeń i wymagań wobec siebie też, niż jest w stanie rzeczywiście spełnić. Natomiast z perspektywy czasu, jak na to spojrzeć, to myślicie tak, zrobiłem listę, zaglądałem i parę tam punktów fajnych odhaczyłem, więc udało się wiele rzeczy zrobić, a nie, że pozostałych się nie udało. Warto zapisywać rzeczy duże, Typu, nie wiem, ktoś ma na przykład w planie wreszcie jakąś, jakąś przeprowadzkę, jakąś budowę, nie wiem, zmiana pracy. Są takie, powiedzmy, duże rzeczy, ale też warto zapisywać małe. I to też przyjemności, nawet takie, które y, co roku się pamięta i realizuje bez tej listy, też sobie warto zapisać, żeby potem na koniec właśnie zobaczyć, kurde, tych punktów naprawdę jest dużo. Ja na przykład co roku pamiętam o takiej tradycji rodzinnej, którą wprowadziłem już parę ładnych lat temu, że przed świętami y, zabieram dzieciaki na jakąś plantację drzewek takich choinkowych i wycina się to drzewko y, takie świeże do domku jako mm, choinkę. I ja to ja pamiętam o tym, ale jak sobie tego nie zapiszę, no to zostają mi tylko takie rzeczy, które rzeczywiście mogą stanowić problem, żeby, żeby je zrealizować i rzeczywiście może wtedy dużo rzeczy być na tej kartce niepodkreślone jako zrealizowane. A tak jak się zapisze, no teraz zima, to tak mi się kojarzy, że o, żeby dzieci na łyżwy zabrać, żeby zabrać na narty czy na sankach, żeby pojeździć, jak będą tylko warunki, zorganizować kulig. Takie rzeczy, które nie są jakieś bardzo trudne i da się je zrealizować, jeśli tylko na przykład pogoda po prostu pozwoli. No ale właśnie, ja mieszkam w takim rejonie w centrum Polski, można powiedzieć, um, gdzie tego śniegu jest mało, gdzie te zimy są liche i te lodowiska też tak różnie działają. Czy, czy, czy chociażby właśnie tutaj kulig kiedyś organizowałem. To udało się dwa lata z rzędu, potem był taki rok, że się nie udało, bo było za mało śniegu. I są czasami takie tylko chwile, że można skorzystać, że na przykład przez tydzień jest śnieg i koniec i już więcej nie może nie być tego roku. Więc jak mam to na liście, to po pierwsze pamiętam o tym, po drugie mogę to dopasować do chociażby pogody, czy jakichś warunków finansowych, czy czegokolwiek innego, żeby to faktycznie zrealizować, a nie tylko o tym pomyśleć, bo przychodzi taki czas, że jest ten śnieg rzeczywiście, człowiek zawalony jakimiś innymi obowiązkami, no i kurczę, zdarza się, że przeoczy się ten moment, jak się tego nie zapisze i, i, i po prostu nie pamięta. Właśnie umykają nam też małe rzeczy, małe przyjemności. Ja serdecznie Was zachęcam do tego, żeby się nie poddawać, nie ulegać tej takiej presji otoczenia, że wyśmiewają. Nie trzeba się nawet tym chwalić, że się ma taką listę. Ja to robię publicznie, żeby Was zachęcić, ale nie przedstawiam też nigdy wszystkich punktów, które mam tam zapisane, bo to są moje rzeczy prywatne, osobiste i niekoniecznie też się chcę tym wszystkim dzielić. Nie obiecuję sobie, że wszystko zrobię. To jest taka lista dla mnie, nie dla innych ludzi.
tylko dla mnie. Oczywiście można zrobić sobie listę wspólną, czy to rodzinną, czy jakąś związkową, czy, czy no cokolwiek w jakiejś grupie się przebywa, można wyznaczyć sobie różne cele. I powiem wam, że nie za bardzo rozumiem właśnie to takie wyśmiewanie coroczne, że ktoś sobie zapisał, o, rzucę palenie, nie, nie będę pił alkoholu, a pójdę na siłownię i tu coś zrobię. Często jest tak, że ta właśnie ta motywacja, która tak często tak wybucha szybko i szybko potem gaśnie, no powoduje to, że jest zrobiona ta lista, a potem się jej, jej nie trzymamy. Nie ma tej dyscypliny, samodyscypliny, ale jednak została zrobiona chociażby ta lista, więc już ta motywacja się przydała i coś zostało zrealizowane. To jest pierwszy krok. Potem oczywiście jest dużo trudniej, bo trzeba sobie te rzeczy po prostu przypominać o nich i realizować, ale czemu sobie nie napisać, jeżeli ja przez długi okres w życiu jeździłem tylko nad morze na wczasy, czemu sobie nie zapisać, a w tym roku chcę pojechać w góry. Może się nie udać, ale w momencie, kiedy człowiek nie robi takiej listy, no to często o czymś się zapomina, często właśnie już tej motywacji brakuje, że przez myśl przejdzie, a coś tam kurczę miałem zrobić, ale a dobra, nie mam czasu. I myśl ucieka, a okazuje się, że na drugi dzień można to byłoby zrobić, tylko już człowiek nie pamięta i siedzi na przykład się nudzi. Wiem, że różni twórcy, na przykład przykładowo właśnie kabareciarze, zapisują sobie różne żarty. Oni te, te, te żarty mają na wyciągnięcie ręki, znaczy w jednym palcu mają często wiele żartów, dużo więcej niż my, tacy zwykli ludzie, że tak to ujmę, ale najlepsze kabarety, najlepsze te skecze i jakieś tam historyjki często biorą się właśnie z tego, że jakiś twórca, o, tu jakaś sytuacja go spotkała w życiu, a zapiszę sobie. I tak sobie zapisuje, zapisuje wiele rzeczy, po czym tworzy coś fajnego. I, i, i te, zapomniałby na drugi dzień o tym żarcie, ale sobie zapisał. I to samo jest z taką listą. Czasami jest tak, że się ją tworzy przez kilka miesięcy, czasami nawet w ciągu roku. Ja byłem w stanie sobie dopisać do listy na ten dany rok, nie na następny, tylko na ten dany rok, że w ogóle coś zrealizowałem. Żeby po prostu, bo to było coś ważnego, fajnego, dużego i mówię, kurde, powinienem był to zapisać. Ja nie pamiętałem o tym wtedy. Dopiszę sobie teraz i od razu odhaczę, że jest y, zrobione, bo na koniec roku, jak sobie tak człowiek przeczyta, to ma taką satysfakcję. Kurde, patrzcie, tu to zrobiłem, tamto, to mi się nie udało, ale to trudno, przeniosę sobie na przyszły rok, albo może, może nie jest to dla mnie w końcu y, jednak najważniejsze. Ważne, żeby zadziałać, żeby zrobić coś. Jeśli moim marzeniem zawsze było wejść na rysy do czterdziestego roku życia, a jeszcze tego nie zrealizowałem, to wiecie, teraz zapisuję coś takiego i w przyszłym roku, no, żeby skały srały, to będę starał się to zrealizować. Bo jak to przełożę na kolejny rok i na kolejny i tak nie będę do tego dążył, to może nigdy tam nie wtarabanię tyłka. Ja wiem, że to ogólnie, jak to mówi właśnie ten Krzysztof Wielicki, nie jest to zapisanie się w historii świata i w historii alpinizmu i himalaizmu, ale jest to pisanie własnej historii. Teraz jak wchodzą ludzie na Mount Everest, to już nie zapisują się w historii, bo musieliby to, nie wiem, może na Golasa jakby ktoś wlazł, to, to by się zapisał. Już większość rzeczy zostało zapisanych i te bariery już coraz ciężej przełamać. Ale gdybym ja się wtarabanił na Mount Everest, to w mojej historii życia byłoby to coś niezwykłego. E, tak samo jak i te rysy, bo jeszcze nie byłem. E, także dążenie do różnych celów powoduje to, że część z nich się kiedyś osiągnie. Nie mówię, że wszystkie, nie ma co się napinać, nie ma co się denerwować, tak jak ja nieraz właśnie miałem wobec siebie sam. Już nie mówię o presji otoczenia, ale sam wobec siebie miałem bardzo duże takie wymagania. Zapisywałem na tych listach rzeczy, których normalnie ludzie w ogóle nie robią, nie interesują się, mają to gdzieś, a ja zapisałem, że ja to muszę zrobić dla rodziny, dla znajomych, dla siebie i naprawdę takie straszne ciśnienie czułem później, żeby to realizować. Dzisiaj również zapisuję takie rzeczy, ale już nie chcę czuć tego ciśnienia. Już chcę, żeby to było na spokojnie, żebym się jedynie cieszył tym, że w ogóle taką listę zrobiłem i że po prostu ją konsekwentnie staram się realizować. I jeżeli zapiszecie sobie trzydzieści punktów na takiej liście, to nigdy nie patrzcie na to, że zrealizowaliście tylko dziesięć, a dwadzieścia wam się nie udało, że bez sensu, to tylko dołujące. Wręcz przeciwnie. Zrealizowaliście dziesięć, a bez tej listy, bez tej motywacji do jej napisania, bez dyscypliny, żeby potem starać się ją realizować, to pewnie byście zrobili ze trzy. Taka statystyka. Człowiek zapomina, nie chce mu się, nie ma satysfakcji właśnie z tego, że odhaczył, zrealizował jakiś plan, tak to mija bez echa i po prostu, cóż, mało jest zrealizowane, bo dziesięć na trzydzieści, ale jest. Tak to by prawdopodobnie w większości nawet z tych dziesięciu nie było, więc nawet szklanka nie musi być do połowy pełna. Ważne, że w ogóle cokolwiek żeście tam na, nakapali. Tak po latach musiałem sobie to ułożyć w głowie, nadal pewnie sobie układam, bo to nie jest takie proste, że nie musi ta szklanka być pełna, ani się nie musi przelać z niej. Czasami można do tych trzydziestu punktów dopisać sobie jeszcze na koniec roku, a zaraz, zaraz, to zrobiłem jeszcze tamto, siamto, a tego nie było na liście, ja sobie dopiszę i jak pięknie się teraz prezentuje. To nie jest żadne oszustwo, po prostu człowiek czasami o czymś nie pamięta, a, albo zrobił coś ponad program, czego nie wiedział, że w ogóle będzie robił i często przez to właśnie na przykład na inne punkty nie starczyło czasu, więc warto, e, warto się trochę doceniać, nie przeceniać też, że napiszę listę, wstałem z łóżka, no tam w kibelku to naprawdę porządnie zrobiłem i, i tak dalej, no bez przesady, ale też nie tak, żeby, żeby sobie napisać tylko dziesięć punktów typu skoczyłem ze spadochronem, zbudowałem dom, kupiłem nowe auto i tak dalej. Takie duże rzeczy, które często wymagają dużych nakładów finansowych, pracy. To też spokojnie. Dobra, bo już wszystko powiedziałem, niepotrzebnie gadam więcej. Słuchajcie, wszystkiego dobrego w nowym roku. Nie liczcie na to, że gwiazdka z nieba spadnie, że wszyscy dookoła będą za was wszystko robić, że coś wam się przytrafi, bo jak się przytrafi, to zazwyczaj tym osobom, które mm, działają, które coś robią, czyli samemu realizować własne marzenia, dążyć do nich, a przy okazji często gdzieś z boku, poza podkładanymi nogami też zdarzają się, że ludzie idą, patrzą, o, tu jest dobra energia, dobra mm, praca i coś jeszcze czasami się otrzyma w zamian. Jak będzie się siedzieć tylko na dupsku i liczyć na to, że wszystko się samo zrealizuje, no to raczej pewnie tak no nie będzie, no nie będzie. To trzeba robić samemu czy w grupie, ale po prostu robić. Więc wszystkiego dobrego w nowym roku. Ja jeszcze tu przejdę się w drugą stronę, nagram drugi film na temat nowego kanału, który już założyłem, a będę prowadził od przyszłego roku, ale to taka mała niespodzianka i do zobaczenia w tamtym filmiku, w komentarzach. Jak macie jakieś pomysły na to, jak takie listy robić, takie motywujące do działania, takie właśnie postanowienia noworoczne, dajcie znać w komentarzu. Jeżeli jakaś forma wam bardziej odpowiada, bo na przykład w telefonie to gdzieś zgubicie to albo zapomnicie, a na kartce lepiej, dajcie znać. Dla mnie nie ma to wielkiego znaczenia, może dla niektórych ma. Warto o tym wspomnieć, co sobie zapisać na takiej liście.
Jakie macie pomysły, dajcie znać, też ja chętnie korzystam z tych komentarzy, bo czasami u siebie też po prostu coś zmieniam. Elastic, fantastic jestem wtedy. Dobra, bo mi bije już na, na dzbanek. Idę sobie. Do zobaczenia, papa.